Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy partnerskiej, rozkładu partnerskiego dla osób spod znaku Lwa. Osoby, które mają Słońce, Księżyc lub Wenus, co bardzo ważne w Lwie, ta, to czytanie może Was dotyczyć. To będzie czytanie oczywiście ogólne, więc jeżeli Państwu, Państwo poczujecie, że to, co mówię o partnerze, dotyczy Was i odwrotnie, to proszę tak to, to, proszę tak to interpretować. Kolejna sprawa, wiadomo, że to nie trafi do wszystkich, bo jesteśmy w różnych relacjach, w różnych sytuacjach. I jeżeli ktoś chciałby czytanie prywatne, ze wskazaniem osoba o imieniu takim urodzona wtedy i druga osoba z imieniem takim urodzona wtedy, więc wtedy dosłownie o tych tylko osobach mówimy i te osoby sprawdzamy. Zachęcam do kontaktu mailowego. Mój adres mailowy znajduje się w opisie filmu. Bardzo Państwu dziękuję za wszelkie fantastyczne komentarze po, po, pod filmami, za kontakt mailowy, za Państwa lajki, za Państwa nowe subskrypcje. Bardzo dziękuję, to jest dla mnie bardzo budujące i ważne. Dziękuję również za wsparcie, którego Państwo udzielacie mojemu kanałowi, ponieważ tak jak wiecie, nie ma przerw na reklamy w moim, na moim kanale. Ja nie zarabiam na kanale, to jest czysta moja praca, taka dodatkowa, na, no gratis, tak? Więc jeżeli ktoś docenia to, ten mój poświęcony czas, to zachęcam również do wpłat. Numer konta znajduje się w opisie filmu. Co dla lwa, jeżeli chodzi o relacje, związki? Zakładam, że to jest czytanie do końca roku, czyli de facto na jesień. Lew. Co wasz partner wnosi do tej relacji? Król mieczy. O czym myśli kochankowie? Co czuje? Siedem monet. Działanie. Księżyc. Co nieujawnione. A nieujawnione już się tu pokazało, że już po prostu jest tutaj, są sprawy, które, o których nie wiecie. Yy, teraz po waszej stronie, co wy wnosicie do relacji? Magik. Co w głowie? Królowa monet. Co w sercu? Szóstka buław. Działanie. Piątka buław. Czego wy nie ujawniacie?
To też są tajemnice. Macie przed sobą tajemnice po prostu, oboje. Oboje coś ukrywacie przed sobą. Dobrze, zanim przejdę do tych ostatnich kart, może tutaj już parę słów powiem. Więc wasz partner pokazuje się jako osoba, y, albo która chce wam coś zakomunikować, y, nawet o rozstaniu to może być, albo jakąś ważną rzecz powiedzieć, taką, taką, która jest konkret, o tym, o tym, o tym rozmawiamy, coś ustalamy. Y, albo planuje jakieś sprawy formalne z wami czy wobec was, czyli to mogą być zarówno sprawy urzędowe, jak i sądowe, wszystko, co jest na papierze, co gdzieś musi być sformalizowane. Również może pokazywać się jako osoba chłodna, jako osoba dystansująca się, jako osoba nie okazująca uczuć, jako osoba zimna, bardzo rzeczowa, tylko konkrety i, i takie rozmowy bardzo, powiedziałabym, w ramach odtąd dotąd. Co w głowie? I to jest karta kochanków. Będą się dopytać o tą kartę, ponieważ kochankowie to jest myślenie o relacji, o romansie, ale przy tej karcie to, to mi się tak niekoniecznie zgadza, chyba że to jest osoba spod znaku bliźniąt, tak? Jeżeli wasz partner gdzieś tam ma gdzieś bliźnięta, to znaczy albo was w swoim horoskopie urodzeniowym gdzieś ma bliźnięta, albo gdzieś ma drugą opcję, dopytamy. Czwórka monet. No właśnie, wasz partner pokazuje się jako osoba, która z jednej strony ma takie, tak jak powiedziałam, chłodne podejście, taka zdystansowana jest, a z drugiej strony, bo to jest karta, która mówi o tym, że coś wybieramy, a z drugiej strony, czyli wybór, nie chce czegoś odpuścić. Trzyma się kurczowo jakiejś sytuacji, jakichś przekonań, może tej relacji, może tego związku, tak? Na coś czeka, na coś czeka wasz partner, na co czeka? Hmm, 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 hmm. Powiem tak, możecie... Yy... To nie jest fajne, bo tak osoba czeka z obwieszczeniem wam czegoś albo z okazaniem wam czegoś, co was może bardzo mocno zaboleć. Miecze, miecze, miecze. Yy, od razu mówię, że czeka, jeszcze o tym nie wiecie, bo tutaj jest rycerz mieczy, a rycerz mieczy to jest ktoś, kto naprawdę nie patrzy. Jeżeli, jeżeli postanowi, że już, tak, teraz jest ten moment, to wam wbije szpilę w serce yy, i na razie tego jeszcze nie wiecie. To jest jeszcze kwestia wahania tej osoby, kiedy wam coś ujawnić.
Kiedy Wam to powiedzieć? Jeszcze ta osoba zwleka z tym. To yy, wynika z tego niezdecydowania między tym, co powiedzieć, czy jasno określić, a tym, że czegoś się trzyma mocno i nie, nie chce czegoś stracić. Nawet trzymając się tej relacji albo czegoś, co związane z tą relacją, nie wiem, profity, mieszkanie, kwestie dzieci i tak dalej, i tak dalej. Czegoś nie ujawnia, jakieś tajemnice ma przed Wami Wasz partner. To może być nawet to, że właśnie myśli o rozstaniu, myśli o nawet o rozwodzie. Dla niektórych to może być kwestia rozwodu. Natomiast y, karta Księżyca może y, mówić też o y, ukrywaniu czegoś innego. Zaraz zobaczymy czego. Jakiejś być może nowej znajomości, być może ukrywaniu spraw związanych z dzieckiem, być może ta osoba poznała kogoś nowego i na razie y, albo marzy, jeszcze jedna sprawa, marzy o nowym partnerze, o nowej znajomości, dlatego że paź monet to jest ktoś młody albo ktoś nowy. Tak? Ta osoba y, myśli o kimś nowym albo, druga opcja, o nowej, nowym etapie relacji z wami, ale prawdę mówiąc, tak tego nie widzę, bo tutaj mamy same miecze, tak? Wy natomiast co wnosicie w tej relacji? No to jest też tutaj są niestety tajemnice i to się mi od razu pokazało. Macie oboje przed sobą tajemnice. Po prostu nie jesteście wobec siebie zupełnie szczerzy. Jest pewien rodzaj czarowania, takiego, no mówię coś na użytek tego, żeby było, żeby było dobrze, żeby mieć spokój. W pozycji, o czym myślicie? Wy traktujecie tę osobę jako partnera swojego, takiego stałego. Jak najbardziej tutaj jest poważne traktowanie. Natomiast poważne traktowanie na zasadzie takiej ym, tak ma być, tak jest lepiej, tak, tak trzeba, tak jest wygodniej, ale uczciwi ze sobą nie jesteście oboje. Oboje coś utrzymujecie na zasadzie takiej, że no tak jest stabilnie, nic nie trzeba zmieniać, nawet ta osoba, która jest waszym partnerem, waszą partnerką zwleka z czymś, tak? U was się pokazuje natomiast pewnego rodzaju poczucie y, takiego sukcesu. Ten związek pokazuje się jako coś, co wy odbieracie, że okej, mam to, to jestem zwycięzcą, ale chyba nie, bo walka cały czas się toczy. Nie, nie jesteście zwycięzcą. Y, to jest wasze poczucie. Piątka buław mówi o konflikcie, o kłótniach, o sporach, o różnicy zdań, ale też o tym, że możecie wy walkę wewnętrzną ze sobą prowadzić, co z tym związkiem zrobić, tak? Bo jeżeli coś ukrywamy, znaczy, że nie jesteśmy ze sobą zupełnie szczerzy, tak? Czego może ten konflikt dotyczyć?
No relacji, no czego, co, czegoż więcej? Związku, nieporozumień, być może relacji z, jeszcze z kimś innym. Zobaczymy, co tutaj będzie oznaczała ta karta kapłanki. Aha, jeszcze jedna sprawa. Kapłanka to jest y, kobieta w ukryciu, osoba ukrywana, tak? Czyli tajemnica związana z kimś, kogo ukrywamy, więc te konflikty również tego mogą dotyczyć. I to nie tylko konflikty z partnerem, ale konflikty wasze. Czego dotyczy kapłanka? Osiem mieczy. No wy nie wiecie, co z tym zrobić, okej. No po prostu nie wiecie, ujawnić, nie ujawnić, yy, powiedzieć o tym, nie powiedzieć. Myślimy w ogóle, co zrobić. Jeszcze dwie karty. Co was łączy? Trójka kielichów. No tu są romanse, więc podejrzewam, że i tu może być romans, i tu może być romans. I dlatego tutaj są te tajemnice i, i to, że czeka was y, jakiś, jakaś szpila w serce, tak? Coś, co może zaboleć. Natomiast proszę pamiętać, że w dwie strony to sobie przekładamy. Jeżeli czujecie, że to dotyczy was, bo wy już się nie czujecie dobrze z tym partnerem, macie kogoś innego na myśli i tak dalej, chcecie coś zrobić, a tutaj jest wasz partner, no to tak to proszę czuć. Inaczej, jeżeli tak czujecie, tak to proszę potraktować. Trójka kielichów mówi o tym, że być może razem się bawimy, być może, być może, nie wiem, świętujemy, być może mamy wspólne grono znajomych. Natomiast ta karta mówi też stricte o trójkącie partnerskim. To też karta kochanków też o tym mówi. Co was może podzielić? Wieża. Nagle jedno z was zdecyduje, może nagle, nie nagle, bo tutaj ktoś, widać, że wasz partner ma już to na myśli, natomiast to, co się stanie, może was zaskoczyć, coś zaskakującego, jak się już posypie, to już się posypie. To znaczy widać, że tutaj jest pewien rodzaj już manipulacji, takiego, takiej już nieuczciwości, już nie o wszystkim mówicie, utrzymujecie coś jako co, tą relację jako coś, co jest stałe, coś, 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 co jest takie dane nam i tak ma być. Natomiast to, co, jeżeli się już któreś z was zdecyduje, albo los za was zdecyduje, bo czasami jest tak, że jeżeli utrzymujemy coś za długo, co już nie ma racji bytu, to po prostu samo się potem nie wiadomo w jaki sposób to sypie. Wieża właśnie o takim czymś mówi, że spojrzymy inaczej zupełnie na to. To również was może dotyczyć. Ktoś nagle zmienia punkt widzenia, zmienia myślenie, zmienia działanie i po prostu podejmuje decyzję. Czyli to, co miało już takie niesolidne fundamenty, to rzeczywiście uznaje któreś z was, jeszcze raz powtórzę, bo to w dwie strony, że czas coś zakończyć. Rada dla was. Rada dla was. Król kielichów. Kieruj, kieruj się sercem. To znaczy nie takim yy, o, yy, czymś, co jest obiektywnie dobre, tak? Czyli na przykład jesteśmy w związku i to jest fajnie, związek jest utrzymany i to jest fajnie, bo to może być niezgodne z waszym sercem, bo musicie oszukiwać, kłamać, walczyć ze sobą. Yy, wasz partner też utrzymuje, że skoro wy tego oczekujecie, czy on tego oczekuje, to trzeba coś ukryć i na razie niech to tak będzie. Nie. Rada dla was jej jest: kieruj się sercem, miłością bezwarunkową. Nie tym, co się opłaca albo co wypada. Życzę Wam prawdziwej miłości. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.